Ej ty zjebie, kot cię jebie, lubisz wyczoko, jesteś gejem, prawda boli, no to sorry, jak przyjaciel może wyjebać kumpla wyrogi, jestem srogi dla pedałów, ty odbiłeś i się skurwiłeś, we własnych ziomków chuja wbiłeś, teraz ja ci powiem przyjacielu, kiedyś cię rozjebie cwelu, taki z ciebie był kolega, na swojego ciupasz pojebało ci się w główce, bo ty myślisz ciągle o maniurce. Dla mnie jesteś wielkim zerem, brak szacunku, jesteś śmieciem, fajo głupia, to cię zgubi, już na zawsze straciłeś swoich kumpli. A, kumpli!